W Grójcu dwudziestego piątego maja zorganizowano wyczekiwane przez wszystkich mieszkańców Święto Kwitnących Jabłoni. Impreza zapewniła przybyłym znakomitą rozrywkę, którą mogli dzielić razem ze swoimi rodzinami i znajomymi. Wspólnej zabawie towarzyszyła dobra muzyka, zapewniona przez zaproszone gwiazdy. W tym roku na scenie wystąpili Kubańczyk, Mesajah oraz Bajm.
Gospodarze, pan burmistrz gminy i miasta Grójec Dariusz Gwiazda i pani dyrektor Monika Woźniak. Kłaniamy się nisko.
Dzień dobry, wczesna pora, ale jest moc. Widać, że energia drzemie w naszych mieszkańcach, gościach, którzy przyjechali do Grójca. Przed nami moc energii, niezapomniany wieczór. Życzymy Wam jak najwięcej wrażeń i szczęśliwej, dobrej przygody.
Serdecznie jeszcze raz Państwa witamy na tym wspaniałym święcie. Mamy nadzieję, że pogoda dopisze. Zapraszamy do naszej strefy gastronomicznej na Wesołe Miasteczko, do stoisk kupieckich, ale także tam z tyłu są loty widokowe. Na pewno Państwo już widzieliście, że śmigłowiec lata, więc zapraszamy serdecznie, żeby później nie stać w kolejce. Wiem z poprzedniego roku, mam doświadczenie.
Uwaga, uwaga!
Proszę Państwa.
Za chwilę przed wami kto? Kto? Głośniej kto? I wielkie brawa!
Który pomaga jeszcze raz w tą podróż dookoła świata, świata. Głośno! Na piękną wyspę i nie wracać, wracać, wracać. To ty mnie nauczyłeś latać, latać, latać. Jedyny lek, który pomaga, gdy jestem. Zróbcie dla siebie hałas, to jest kawałek stąd. Wszystkie łapki w górę, w górę. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, ej! Wszyscy! Zatańczyć! Nim skończy się ten bal nadziei I zgadnij się w nas, i zgadź się w nas. Jak tylko jeszcze raz zatańczyć! Nim skończy się ten bal nadziei I zgadnij się w nas, i zgadź się w nas. Jak tylko się zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. Dziś nie pójdziemy spać, nie mów, że nie chcesz mnie już znać. Ta miłość jak nietrwały domek.
Aby mieć statek aż za horyzont, jeśli ubrać się będzie skąd. Obiecuję tobie, to ja zabiorę cię daleko stąd. Oj, zabiorę cię z dala od zgiełku miast, z dala od strachu, przemocy i z dala od kłamstw. Gdzie ludzie na co dzień noszą mask, a małe różnice tu nie dzielą nas, o nie. A gdzie nie budzi w nocy płacz wrzask, gdzie nie budzi miernego blask, ale słońca blask. Śnieg pod gałęzi, czas pod nogami i czuję, że Bóg jest z nami. Wiem, że dźwiga życie na swych barkach, żyj tym co teraz, bo przeszłość jest martwa. Przestań w koło czytać prolog, którego słowa bolą, napisz nowe rozdziały na czystych kartkach. Wiem, że dźwiga życie na swych barkach, żyj tym co teraz, bo przeszłość jest martwa. Przestań w koło czytać prolog, którego słowa bolą, napisz nowe rozdziały na czystych kartkach. Na czystych kartkach.
Wyjątkowa chwila. Niebo, ziemia ustąpiła, kiedy spotkały się dwie gwiazdy, Dariusz Gwiazda i zespół Bajm. Woda i burza poszły na Warszawę, bo ominęły nas z każdej strony. To tylko dzięki wam to się wszystko wydarzyło. Czekaliśmy cały rok, ale to było warto i dzięki, dzięki, dzięki. Jest moc. Życzymy kolejnych czterdziestu pięciu lat.